Danuta Martyniuk o operacji nosa i relacji wnuczka dostała od Eweliny pewien zakaz, wideo. Jakiś czas temu Danuta Martyniuk zaskoczyła fanów meza oraz przedstawicieli medialnego środowiska, prezentując odchudzona sylwetkę. Jak wyznawała w wywiadach, udalo jej się zrzucić ok. 30 kg, a zmotywowali ja do tego przede wszystkim negatywne komentarze internautów. Żona króla Disco Polo poszła o krok dalej i postanowiła się upieprzyć, korzystając z zabiegów medycyny estetycznej. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Żona Zenka Martyniuka z doma prezentuje światu nowy wizerunek. Celebrytka, która zaczęła zdrowiej się odżywiać i ćwiczyć, nie omieszkała skorzystać z dobrodziejstw z zakresu medycyny estetycznej. Poddała się zabiegowi plastyki nosa wraz korekta przegrody nosowej oraz przeszła tzw. lifting nieoperacyjny. Czuję się wspaniale, bo nareszcie osiągnęłam to, o czym marzyłam. Będę dalej poddawać się zabiegom. Jeszcze jeden przede mną, ale na pewno z umiarem, żeby to nie było przesadzone. Żebym wiedziała, że coś jest zrobione, ale żeby nie było za bardzo tego widać. Przeszłam tę metamorfozę też dla zdrowia, ponieważ operacja nosa była mi potrzebna. Bo miałam skrzywiona przegrodę. Moja zmora był też garbek na nosie, przyznała żona Zenka. Danuta Martyniuk stara się być babcia na medal. W rozmowie z Cezarym Wiśniewskim z Pudelka przyznała, że stara się odwiedzać Laurę jak najczęściej, jednak ze względu na spora odległość. Częściej udaje się to Zenkowi, który podróżuje po Polsce, grając koncerty. Nie zmienia to jednak faktu, że stara się rozpieszczać czterolatkę, której ostatnio chciała kupić telefon. Rozpieszczam ja, tak. Kupuję jej, co tylko sobie zażyczy. Ostatnio od króliczka wielkanocnego dostała słuchawki. A jak rozmawialiśmy na FaceTime, to powiedziałam, że kupię jej telefon, ale synowa stwierdziła, że to jeszcze za wcześnie. Ewelina dobrze zrobiła, że zabroniła Danucie, by kupowała czteroletniej dziewczynce tak drogie gazety. Zobacz też, waleczna Danuta Martyniuk chce spotkać się z Ewelina z Russocic w sadzie. Byłam za dobra.